Cześć, witajcie. Jestem Brat Games Krzaka. Dzisiaj będę nagrywać w komputerze i nagramy Kogame. Tak, Kogame. Nie wiem, czy lubicie. Może coś innego. Czekajcie. Google. Poki. Jak co, to będę na razie z tego korzystać, bo tutaj mam taką jedną fajną gierkę. Nie śmiejcie się, że używam Poki, ale wiecie. Możecie też z tego korzystać. Combat Reload. No, teraz mi się będzie ładować, to poczekajcie, ja tutaj... Nie wiem jak. Poczekajcie. A co ja mam robić? Okej. Jak widzicie, mi się ładuje. Możecie przewinąć film. Ja tutaj coś powiem, że nieźle u mnie, co to. Możemy na przykład nagrywać, jak mi się uda, nie wiem, Minecrafta. Okej. Muszę coś... I tak w ogóle... Ojej, przepraszam. Nie wiem, czy... Ile jeszcze mi się to będzie ładować. Jak zanudzam, to przepraszam, ale już taki jestem. Co? Okej, już mi się włącza powoli. Widzicie, to tak, nagrywa się. Okej. Jak nie chcecie się logować tutaj, to Play Again i wybieracie region. Ja wybieram ciągle Europe, bo Okej, jak już jesteście, to patrzcie, macie tutaj do wyboru różne roomy. Ja na przykład se wezmę. Jest nawet Minecraft, mapy, ale weźmiemy sobie to. To jest taka fajna gra, czekajcie. Nie wiem, czy wy to słyszycie. To nie jest za głośno. Tak sobie trochę ściszę. Może za głośno gadam, to no nieważne. Przepraszam. Czasami muszę tam coś zrobić, bo ktoś mi przeszkadza. Zobaczmy sobie tutaj na tego lodzika, no to dajemy, gramy. Teraz wam bardziej pokażę, o co tutaj chodzi. Zabijamy różnych człowieczków. No, jestem w teamie czerwonym. Ty jesteś czerwony. O kurczę. Dawaj to, dawaj to. Jak będziecie zaczynać granie w tej grze, to na pewno będziecie sobie musieli rozklikać ją najpierw. Ma jakąś... <gasps> Kurczę. Ach. Nie masz, ty nic nie masz. Idziemy tu do nich. Miałeś to samo. Idziemy, idziemy. O, mamy fajną broń. Zawsze bierzcie byle co, ale ja wiem tylko, że tutaj na górze jest najlepsza za... No kurczę. Przepraszam, jak będę bluźnił, bo czasami mi się wymsknie.
Co tutaj? O no! Tu jest ich baza, tu jest ich baza. Jak tu stąd wyjść? O, na kucaku. Okej, tu mamy bardzo fajną broń. No coś takiego. Haha, mam cię. Bingo, bango. <sighs> O kurczę, ale go wziąłem. Jest! Zabity. I ogólnie tutaj chodzi o to, żeby sobie tak śmigać. Nie wiem, czy mi ten filmik przejdzie. O, jest bardzo ładna broń. A jak wam się spodoba, to dajcie komentarz. Możecie też wstawić łapkę w górę. Mi wszystko jedno. O kurczę, ktoś mnie strzelił. Strzelił. I zawsze, jak macie taką mapę, to chodźcie sobie tutaj, bo tutaj jest najlepsza broń. Patrzcie. Nie wiem, czy tu ktoś będzie. Chodźcie. Nie ma tu nikogo, okej. Idę tu. I na łana go zabiję. Nie chcę tego. Schodzę. Bye. Bye. Nie tu. Bye. Bye. No. No.
Dobrze, na dole możecie widzieć taką czarną kreskę, ale to nic.
Sorry, moi drodzy, ale musiałem coś jeszcze wrzucić do paczkomatu. Czy słyszał pan o etykiecie? A nie, już nie trzeba żadnej etykiety.
Nadawaj paczki w aplikacji InPost bez drukowania etykiety. Po prostu wrzuć do paczkomatu.
Możemy też grać w różne, na przykład, o, nie wiem, czy ciekawią was takie strzelanki. Też umiem grać w taką jedną grę, to później wam pokażę, może w następnym odcinku. A, to ja już tę grę znam, to lepiej zagrać w to. To tak wam pokażę jedną rundkę i lecimy. No, wszystko dobrze. To może to. Okej. Lecimy play now. Jaka będzie mapa? Może się właśnie ta gra wam się tak zacinać. Wtedy wyjdźcie i wejdźcie. O, no. Ale możecie zobaczyć. O kurczę. Tu ktoś pewnie jest. O. No nie trzeba wchodzić i wychodzić. Super. O no! Moja nieulubiona mapa. Jakbyście się chcieli zapytać, czemu jest nieulubiona. O, moja ulubiona. Gdzie? Kurde. Bierzemy też shotguna.
Shotgun is the best one.
Z nim jestem najlepszy.
I like that one, not gonna lie.
Tutaj się wybumpujemy. Bump. Skok. Baza, baza, baza. I tak.
Shotgun is the best one. I'm feeling better now.
Formę trochę straciłem, ale to nic. Masz się.
Time for the master stroke. Catch that! That's much better.
Kurczę, co ty masz?
Shotgun is the best one. I like that one.
Dobra, dajemy. I teraz mamy magię. Tak bym powiedział. Co ja zrobiłem?
Time for the master stroke. That's one for the record books.
Headshot. Dobra.
Catch that!
Kurczę. Weź mnie.
Catch that! Time for the master stroke.
Jak? Okej, wiecie co?
Shotgun is the best one.
To chyba wszystko na dziś. Ja bym tak powiedział. W sumie 15 minut nagrywam. Nagrałbym coś. Jeszcze nie wiem, jak chcecie. No cóż. Poczekajcie.